Kolejnym trendem teraz będą osoby, które będą tworzyć automatyzację. Każda firma będzie potrzebować teraz zautomatyzować procesy. Niektóre więcej, niektóre mniej, niektóre tylko back office, niektóre tylko księgowość. Niektórzy powiedzą: OK, ja chcę wszystko mieć zautomatyzowane. I ktoś to musi zrobić. Nie każdy prezes będzie chciał to robić sam. OK, ja jestem takim nerdem, wiele osób chcą z tym się zapoznać, ale niektórzy powiedzą: OK, dajcie mi po prostu kogoś, kto to zrobi.
Bardzo wiele osób do mnie się odzywa właśnie z tym, czy nie mam kogoś, kogo mógłbym polecić w kontekście wdrożenia tego, bo tak jak mówisz, prezesi, dyrektorzy nie chcą takimi rzeczami się zajmować, menadżerowie nie mają wiedzy na ten temat i jest taki, widzę, deficyt dobrego prowadzenia w tym temacie takiego przemyślanego szkolenia, albo po prostu też tego, żeby kogoś mieć, kto po prostu pewne rzeczy wdroży.
Taki A I engineer, ja bym go tak nazwał, osoba, która będzie wdrażać automatyzację, to będzie must have. I przez najbliższe lata to będą osoby, które nie muszą do końca być programistami. To muszą być osoby, które wiedzą, co to jest biznes, co to jest proces i będą po prostu wystarczająco inteligentne, żeby zrozumieć, jak ten proces można zautomatyzować. I te osoby przez lata będą mieli pracę.